Witam serdecznie, z tej strony Krzychu nad wodą. Dzisiaj odcinek z tego samego akwenu co ostatnio. Bardzo dzisiaj piękną mamy pogodkę, teraz się rozjaśniło. Wy z kolegą będziemy łowić na, na fiderki. Zanęta to, wam mówię, yy, gdzie ty masz zanętę? No wiem, ale to jest tak. To jest truska, truskawka Starfish. A gdzie masz opakowanie? A. Tak, to jest Starfish?
Mhm.
Już wam nie będę rozkładał. No, Starfish truskawka. I yy, na taki to jest yy, wafters.
Soulbite.
To jest waftersik taki.
Ringa.
I takie ringersy dzisiaj lecą na gumeczkę czy na igłę?
Na gumę.
Na gumeczkę. Także rozstawiamy sprzęcik. I widzimy się przy jakiejś prawdopodobnie akcji. Tak, tak. Tak się prezentuje zestawik. Haczyk bezzadziorowy. O, coś ostrości. Na metodkę. Ile to gramów? O, koszyk trochę pęknięty, dwudziestka. No i dobra, zarzucamy. Dobra, yy, jakieś, nie wiem, dwadzieścia minutek? dwadzieścia minutek nic się nie działo. Ogólnie przerzucamy, żeby trochę podnęcić. Pokaż, pokaż foremkę. O. Tak to wygląda. No i zarzucaj. O, mój przyjaciel. Będzie odcinek z nim z nocki.
Będzie.
Z tym człowiekiem. <laughs> O, no i zarzucamy. On się wstydzi trochę, ale on taki jest. O! Dobra. I on zarzucił w kroki. <laughs> No i dobra. Czekamy na cokolwiek, bo dzisiaj zmiana pogody, wiadomo, wczoraj było chłodno, przedwczoraj było chłodno. Dzisiaj się nagle zrobiło ciepło i jest trochę szok termiczny, więc mogą nie brać. Ale czekamy. Bardzo ładnie chodzi drapieżnik, bo się bardzo rzucają sobie przy brzegu płoteczki. Więc już niedługo pierwszego maja i będzie wypadli, wypad z nad wody yy, ze spinningu.
<laughs> Takie sobie załatwię szeleczki na albo na głowę taką opaskę, albo na klatkę, więc będziecie mieć fajne ujęcia. Więc tak to wygląda. Mm, oczywiście będzie nagrywanie z innego stawu też. Ze spinningu na pewno będzie na fajnym stawiku też bardzo. Także czekamy na brania. Widzimy się przy jakiejś akcji. E, jeszcze tak wstępik szybki. E, ostatnio kolega właśnie był tutaj beze mnie, bo ja tam miałem pilne sprawy do załatwienia, że tak powiem. E, mnie nie było. Był sam i złowił amura. Ile?
siedemdziesiąt centymetrów.
Ja, jaka waga? Nie wiem. siedemdziesiąt centymetrów amura. Nie, no trzy kilo pewnie. Plus.
No, coś takiego.
Coś takiego. I karpia ile kilo? dziesięć.
No.
Około dziesięć kilo. I wrzucę fotki wam właśnie teraz, jak one wyglądają. O, tak właśnie. I, i właśnie jak ja jestem, nagrywam, to takie nie biorą, a on jak sam był, to mówi się, ale właśnie zobaczycie je, jak to wyglądało. Czekam na takie okazy. No. Pierwsze branie, niestety, że tak powiem, puknęło tylko, a Kuba zaciął i niestety nie ma rybki. Przerzucamy i czekamy na kolejne branie. Czekamy na kolejne branie. Mam rybkę. Drugie branie i druga ryb. I jest rybka. Malutka chyba jakaś. Nagram od tej strony wam. Się pięknie gnie. Co to będzie? Podbierać ci? Podbiorę ci. O! Ładnie. Ładnie chodzi. Na hamulcu. Długa walka to. Uuu, jak fajnie bije. Fajnie bije, spoko bije. Zobaczcie, o, na wędeczkę. Ładnie bije. Karp, co nie? Mały, no.
Hop, hop.
Karpik.
O, o.
Będzie karp.
Karpik malutki. Ale będzie to zasiadka na duże ryby. Na takim łowisku Rusiec. Pewnie kojarzycie. Będzie na grubo. Tam. Mój federek cienki trochę, ale grubą szczytówkę założę. Pociągnie, no nie? Znaczy, <laughs> Irku, hamulec trochę rozciął. O! Coś tam walczy. Dobra. Okej, biorę. Bransoletka nie wpadła do wody, bo... <laughs> Dobra. Dobra jest. O! Chlupie. O! Dobra. O, rzuca się skurczybyk, on do wody chce wejść. No i taka teraz rybka. Taki karpik. Skurczybyk jak się. Przepraszam, że maty nie mamy, ale na takie ryby maty nie będziemy brać. Małe, bo to taki karp. Fotę zrobię. Weź go tak ładnie, ogon mu tak ładnie. O. Dobra, puszczaj. Dobra, jest na miniaturkę. Ogarniamy, zarzucamy i czekamy. Kolejną rybkę jednak. I chyba odrobinku coś coś troszkę większego będzie, bo coś tam...
Jest taka szansa. Nie, no nie.
Nie. To tam majory nam do, dowodzą. No a my mówimy. O, coś tam chodzi, zobaczcie na wędkę. No i dobra. Zobaczymy, co to będzie. Karpik ubije, nie? I powiedzcie mi, czy lepiej nagrywać jakby z aparatu zero pięć, czy jakby normalnie. Tak teraz zero pięć jest taki, jest oddalony trochę. O, tak chodzi wędeczka, bardzo fajna. To jest firmy F L K. Taka mało znana firma, a w porządku bardzo rzeczy robi. Fajny sklep jest taki, z takimi rzeczami. Wędeczna. Także dobra. Co to będzie? Karp. U, no tak jak ostatnio. Dasz radę?
No.
Dobra. Ja jestem kamerzysta, to ja. O, o, o. Mam wędkarza. Dobra, zobaczymy. Czy on sobie poradzi sam? Pomóc ci?
Dobra, dobra, dobra. Mamy, dobra, mamy rybkę. No i... Troszkę większy, wiesz, od tamtego.
No jest troszkę większy. O.
O, o, o. Dawaj go, dawaj go. Ty, no grub... O! <laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Grubszy taki, nie?
No.
Ten to z półtora kilo. No, dobra. No to w tym podbieraku miałem. Dobra. Żeby tak naprężył, tak go popukaj w garba. To on powinien się nastroszyć. Daj go, kurde, ja go zaraz. Nie chce się nastroszyć, to nie. Dobra. O, to trzeba... O, dobra. Trzeba zrobić screena, nie? Z filmu. Dobra. Jest okej. Raczej to na tyle by było z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Jest like. <laughs> Do następnego. Cześć.